Nie, nie ma żadnego bezpośredniego związku pomiędzy bezpieczeństwem Polski i tym, co się w tej chwili dzieje na Ukrainie. Natomiast oczywiście...
Nie uważa pan, że niepodległa Ukraina
Jak to nie?
Ja wiem, że to jest wasze wyznanie wiary, natomiast...
służy polskiemu bezpieczeństwu?
Ale jakie wyznanie wiary?
Panie redaktorze, nie kwestionuję strategicznego znaczenia Ukrainy, tylko chodzi o to, że nie ma bezpośredniej korelacji.
Doktryn obronnych.
Nasze bezpieczeństwo wynika ze stopnia uzbrojenia naszej armii i zdolności odstraszania przed ewentualnym uderzeniem na nas. To jest coś, co musimy sobie uświadomić.
To bądźcie konsekwentni wobec tego, co pan mówił.
W niedostatecznym stopniu to jest w Polsce uświadomione.
Ale pytania pana redaktora o doktryny, że
Ale nie macie poczucia, że się ośmieszacie takim przekrzykiwaniem się? No drodzy państwo.
ma pan...
No.
Chcę się odnieść do tego, co padło wcześniej. Uważam, że ta polemika na temat mrożenia rosyjskich aktywów pomiędzy przedstawicielami PiSu i Platformy pokazuje niezrozumienie tego, co się dzieje w Europie w tej chwili przez polityków w Polsce. To nie jest tak, że tam jest jakaś trudność sądowa i dlatego to wolno idzie. Po prostu nie ma woli politycznej i co więcej jej nie będzie i należy to wprost powiedzieć Polakom. Nie ma jej dlatego, że na stole ewentualnego porozumienia pokojowego czy rozejmu negocjowanego dyplomatycznie z Rosją jest oczywiście to, żeby te pieniądze odblokować, to znaczy jak będzie porozumienie na Ukrainie, to jest moja spekulacja, moje przewidywania, zobaczymy, czy się sprawdzi, to te pieniądze będzie elementem porozumienia, że są odblokowane. Na stole moim zdaniem negocjacyjnym jest także podnoszenie, cofanie sankcji nałożonych na Rosję. I polscy politycy, którzy mydlą Polakom oczy, że tam negocjują międzynarodowo, że te pieniądze zabierzemy, weźmiemy sobie i się za nie będziemy zbroić, bujają w obłokach. Co więcej, jest jeszcze dłuższy, większy...
Drogi panie Krzysztofie, bo to jest...
Niech pan pozwoli, że dokończę. Milczałem, kiedy pan mówił. Jest duży, długookresowy interes sektora bankowego niemieckiego, francuskiego, bardzo mocno brytyjskiego, szwajcarskiego. Kwestia ich wiarygodności wobec wszelkich państw niedemokratycznych. Ich banki obracają gigantycznymi pieniędzmi państw niedemokratycznych z całego świata.
Czy krótko mówiąc, boją się, że stracą reputację, tak?
I chcą zachować wiarygodność wobec swoich klientów. Oni wiedzą, że wojna na Ukrainie się w ciągu kilku lat najdalej skończy, a ich banki przez kolejne 100 lat chcą obracać tymi gigantycznymi pieniędzmi. Nie chcą, żeby wszystkie niedemokratyczne reżimy powycofywały swoje zaoszczędzone pieniądze.
Żeby się nie obraczać w czasie, żeby nie o spekulacjach, ale o pańskim
I dlatego nie będzie konsensusu. I polscy politycy będą bić pianę, a oni zrobią po swojemu.
Ale kto to blokuje?
ugrupowaniu.
Nie.